Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Koziorożca w czytaniu na wrzesień 2023. Moi drodzy, tradycyjnie czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energię ogólne na ten miesiąc. Później przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli. Potem miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Moi drodzy, czasówki do każdej z tych części znajdziecie w opisie filmu, wystarczy, że go rozwiniecie i klikniecie w odpowiedni stempelek czasowy. Pamiętajcie też, że czytania, które są dodawane na YouTube'a, są to czytania ogólne, nie muszą ze wszystkimi rezonować. Pamiętajcie, żeby po prostu brać to, co z Wami rezonuje, a resztę zostawiać dla innych. Sprawdźcie też swój kosmogram i umiejscowienia takie jak Księżyc, Ascendent i Wenus. Nie polegajcie tylko i wyłącznie na Słońcu, bo bardzo często czytanie dla ascendentu się najbardziej sprawdza, bo to ascendent zmienia się kilkanaście <laughs> razy dziennie. Także warto tutaj też nie zapominać o tym umiejscowieniu. Co jeszcze? W opisie też znajdziecie czytania z serii Wybierz kartę, czytanie półroczne i kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś miałby ochotę umówić się na czytanie prywatne, no to oczywiście zachęcam serdecznie do napisania maila albo wysłania wiadomości na Insta. Tyle jeżeli chodzi o wstęp, a teraz przejdziemy już do wyroczni. Dobrze, zobaczmy, moje drogie koziołki, jakie mamy karty dla Was na wrzesień. I pierwsza karta, tutaj Anioły Romansu, i jest to karta takiego udawania, nakładania fałszywej maski. I pojawia nam się tutaj przesłanie, że ktoś, kogo znacie, nosi fałszywą maskę w tej relacji. Więc tutaj bardzo możliwe, że coś tu nie będzie grało. Będziecie mieć to przeczucie, że ktoś Was oszukuje, że ktoś nie jest do końca z Wami szczery. I ufajcie tym przeczuciom, bo te przeczucia zazwyczaj są prawdziwe, tak? Jak ufamy swojej intuicji, ona się rozwija. To jest taka praktyka, takie ćwiczenie intuicji, które generalnie jakoś wiele nas nie kosztuje. Właśnie takie zaufanie, że okej, to jest moje przeczucie, przyjmuję to, znaczy, że tak zapewne jest. I to jest ciekawa sprawa, bo to może być sytuacja, która gdzieś tam się ciągnie. I możliwe, że ta osoba czasami zakłada tę maskę, czasami macie wrażenie, że jej już nie nosi. I to jest takie zakłada, zdejmuje, zakłada, zdejmuje. I wy tutaj czujecie się trochę tacy, no oczywiście oszukani, ale też macie takie momenty, że myślicie sobie, czy ja nie przesadzam? Czy na pewno ta osoba mnie oszukuje? Może naprawdę tak jest. I to jest ciekawa sprawa. Wiecie co, mi to się kojarzy z taką moją znajomą, może też macie kogoś takiego, że jak właśnie ta moja znajoma czasami opowiada jakąś historię, to ja nie jestem w stanie w to uwierzyć. Po prostu, mimo tego, że to może być historia w ogóle mnie nie dotycząca, tylko taka ogólna i dotycząca jej życia, czy to, nie wiem, miłosnego, czy zawodowego, to ja mam zawsze wrażenie, że co ona plecie? Jakby takie rzeczy się nie zdarzają. A mimo wszystko potem mam jakieś tam potwierdzenie, że to się wydarzyło i jestem zawsze w szoku. Więc to mogą być takie sytuacje, że czasami ta osoba coś koloryzuje, a czasami nie. I dlatego jesteście tacy mocno zmieszani, tacy, no nie wiecie do końca, o co chodzi, nie macie konkretnej jednokolorowej wizji, tylko taką mieszankę, bo ta osoba tak w jakiś taki może nawet nieświadomy sposób, ale manipulację stosuje. Odłożymy sobie tę kartę tutaj na boczek, ale mamy również drugą i tu pojawia nam się karta odzyskaj swoją moc, odzyskaj swoją siłę. Użyj mocy, siły, która jest Ci dana przez Boga, czy tam wszechświat, czy jakąś wyższą siłę, aby manifestować błogosławieństwa w swoim życiu. Więc tutaj też korzystamy z energii wszechświata, korzystamy z tych energii zewnętrznych, energii ludzi, którzy są wokół Was i dzięki temu no po prostu jesteśmy w stanie osiągnąć więcej. Potraktujmy energię, które dostajemy właśnie, jako taką dźwignię do osiągnięcia sukcesu, że to nie musi być tak, że my tylko i wyłącznie korzystamy z kogoś, wykorzystujemy kogoś, ale to może być coś na zasadzie, że częściowo właśnie ta osoba nas, że tak powiem, podsadzi, tak? Ale całą pracę wykonujemy sami. Więc to jest troszkę takie wyrównanie tego wszystkiego, że nie, że muszę wszystko robić sam, bo zrobię to najlepiej, ale użyję właśnie kogoś jako taką moją dźwignię do osiągnięcia mojego większego celu, do którego sam będę sobie szedł, ale potrzebuję dosłownie jednego takiego pchnięcia czegoś w ten deseń. Także ciekawa sprawa, bo to Wy odzyskujecie swoją pomoc, ale właśnie dzięki wyższej sile. Ciekawe, naprawdę. Zaraz zobaczymy, co dalej, bo idziemy teraz do miłości dla singli. I tu pojawia się karta świata. Następnie trójka pentakli i tutaj mamy jako kartę właśnie współpracy. I pojawia nam się diabeł. Jest tutaj manipulacja, jest tu właśnie ta druga twarz. To, co nam to podpowiadało, tak? Więc kurczę, tutaj czuję trochę ten właśnie motyw, że spotykacie się z kimś, okej, i wszystko się układa. Właśnie ta karta współpracy jest taka, że możliwe, że nawet się poznaliście właśnie, nie wiem, w pracy albo nie wiem, no robiąc coś takiego bardziej zawodowego. Ale nie jesteście pewni tej osoby, nie jesteście pewni właśnie tej relacji z racji tego, że ona jest nieoczywista, z racji tego, że ma tyle tak właśnie poziomów, tyle warstw, że nie do końca wiecie, czy ta osoba, dajmy na to, no naprawdę coś do Was czuje, czy tylko tak, nie wiem, się tutaj bawi. Czy ta osoba jest szczera, jeżeli chodzi o jej intencje, czy jeszcze nie do końca wie, czego chce. Więc tutaj to jest ciekawa, ciekawa sprawa. No, bardzo często w relacjach, tak? Bo to jest troszkę takie na zasadzie granie w ciepło-zimno.
że nie wiadomo, czy jest ciepło, nie wiadomo, czy się podobacie, nie wiadomo, czy to jest romantyczne, ale potem ta osoba Wam pisze, nie wiem, wiadomość, która jest taka, no ewidentnie romantyczna. Może być to manipulacyjne, ale może ta osoba po prostu ma taki, wiecie, gen flirciary, flirciarza? Nie, no takiego chyba gracza, może w ten sposób. Osoby, która po prostu ma taką lekkość mówienia takich bardziej, no, romantycznych rzeczy. Więc no, ja tutaj bym na razie obserwowała. Na razie bym obserwowała, nie leciała w jakieś tam wielkie nadzieje, no bo nie wiecie do końca, o co tej osobie chodzi, a nie ma też co się jakoś bardzo, bardzo nakręcać. Zostawcie to tak, jak jest. Możecie nawet grać, może nie to, że super chłodno, ale tak właśnie, że okej, że dobrze nam się rozmawia, dobrze nam się współpracuje, dobrze nam się gdzieś tam egzystuje obok siebie. Przepraszam za helikopter, to mój pies. Ale też nie inwestujecie się jakoś tak bardzo emocjonalnie. Zobaczcie, że świat się pojawia jako pierwsza karta, więc mi się wydaje, że w ogóle zakończyliście niedawno, może nie to, że jakąś poważną relację, może poważną relację oczywiście, to też jest możliwe, ale może byliście w kimś zauroczeni i dopiero teraz Wam powoli mija, więc też nie jesteście tacy o hop, siup, gotowi do tego, żeby wskakiwać w nową relację i właśnie przede wszystkim właśnie wskakiwać w relację, której no nie czujecie, że jest taka pewna, jeszcze nie znacie tej osoby na tyle, więc tak naprawdę ostrożnie, bo nie wiadomo, jaką maskę ta osoba nosi. Tak to widzę, moi drodzy single, dziękuję Wam bardzo. Przejdziemy teraz do czytania na miłość, ale już dla osób w relacjach i tu pojawia nam się, ups, szóstka różdżek. Następnie dziesiątka kielichów, no to jakby wygranie w totolotka po prostu. I na samym końcu słońce. O matko, ile to jest pozytywnej energii. No ja mogła zakończyć to czytanie na tym, bo naprawdę wszystko się u Was układa, wszystko jest pięknie, wszystko jest sielankowo. Ja tutaj węszę też taki upragniony, nie wiem, może urlop, może wyjazd wspólny, albo nie wiem, zakupienie wyjazdu, albo myślenie o tym wyjeździe, żeby coś z tym zrobić, bo jest to słońce i właśnie tak no, biegniecie w tym kierunku, więc bardzo możliwe, że właśnie zdecydowaliście się na jakiś wyjazd, ale też zobaczcie, że tu jest dziecko, słońce też bardzo często wskazuje na ciążę, więc tu też może być, no może być taka sytuacja, że coś tu się wydarzy. Możliwe, że nie wiem, długo się staraliście o dziecko, pojawia nam się szóstka różdżek i to jest w końcu takie odczucie takiego zwycięstwa, że w końcu się udało, w końcu po prostu, upragnione, wymarzone, w końcu się udało. No i właśnie tutaj będziecie rodzicami, bardzo możliwe. Oczywiście to pewnie się będzie tyczyło do jakiejś tam ograniczonej, okrojonej części z Was. Natomiast dla tych, którzy się nie starają, to uważajcie oczywiście, jeżeli nie planujecie.
Natomiast myślę, że to przyniosłoby Wam dużo szczęścia, więc jakby to nie tak, że <laughs> trzeba się od tego ustronić od tego, tak? Natomiast no, szóstka różdżek, dziesiątka kielichów i słońce, no to na pewno są takie właśnie pełne pozytywów karty, które pokazują Wam taką naprawdę lekkość tej relacji, ale też ja czuję, że tu macie jakiś bagaż, więc to, że jesteście w tym momencie, w którym możecie się cieszyć z tego i wracacie na takie naprawdę dobre tory, bo możliwe, że gdzieś tam coś się działo takiego nie do końca przyjemnego, bo do szóstki różdżek prowadzi piątka różdżek, która jest pełna konfliktów, pełna burz, no i tak dalej, więc tutaj to nie jest takie proste, bo to jest jednak wypracowana relacja, relacja, dzięki której się naprawdę dużo dowiedzieliście o tej drugiej osobie, ale też dużo dowiedzieliście się o samych sobie. Więc to, że doszliście do takiego momentu, że naprawdę wszystko się układa, że jest sielankowo i jest bajecznie, nie kwestionujcie przynajmniej tego, bo jak zaczniecie się zastanawiać, o Boże, jest tak dobrze, pewnie coś się zaraz wydarzy, nie myślcie o tym, co się wydarzy. Macie piękne karty przed sobą, przyjmijcie je i po prostu się tym cieszcie, bez zastanawiania się, co się wykrzaczy, bo nie może być aż tak różowo. Jest tak różowo i niech będzie jak najdłużej. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram karty dla osób w związkach. Przejdziemy do pracy, kariery i finansów. I pierwsze, co pojawia nam się, Król Pentakli. No, chyba koziorożce są zwycięzcami tego czytania miesięcznego. Naprawdę, mimo tej pierwszej karty, to tutaj widzę, że jednak jest dużo pozytywnych kart. Śmierć i czwórka różek. Tutaj też pięknie. I wiecie co? Tak patrzę na tę śmierć i tak sobie myślę o tej masce, o której mówiliśmy wcześniej. I wydaje mi się, że to, że Wy nie widzieliście, bo może to jest właśnie coś na zasadzie, że nie widzieliście twarzy tej osoby, tak jak tu nie widzimy twarzy śmierci, to też mogliście zakładać, że coś złego się wydarzy, albo że są jakieś nie do końca przyjemne intencje. A tu wszystko pokazuje, że idzie w dobrym kierunku. Także to wygląda naprawdę super. Odzyskujecie stabilizację, odzyskujecie moc, odzyskujecie siłę. To może być też właśnie siła finansowa, że w końcu no, możecie pozwolić sobie na jakieś dodatkowe wydatki. Nie musicie, nie wiem, liczyć co do grosza. Jeżeli mieliście jakieś problemy finansowe, to jest ten moment, w którym naprawdę się to wszystko zmieni i będziecie się mogli cieszyć tymi pieniędzmi. Więc tutaj ja czuję właśnie coś takiego, że po cięższym okresie finansowym, gdzie, nie wiem, musieliście zaciskać pasa i nie było to wcale lekkie, nadchodzi okres, w którym naprawdę możecie sobie pozwolić na wiele. Może mieliście rzeczy, listę rzeczy, które chcieliście kupić, w które chcieliście zainwestować, ale musieliście się gdzieś tam szczypać po kieszeni, żeby nie przeholować. Tak ten miesiąc przyniesie Wam właśnie takie absolutne spełnienie, że w końcu nie muszę. W końcu Odzyskuję płynność, w końcu czuję, że te pieniądze się do mnie kleją, przychodzą do mnie, a nie, że nie wiem, muszę dbać o swoje jakoś finanse, po prostu nie wiadomo jak. Oczywiście dbajmy o te finanse, bo wiadomo, są różne okresy w naszym życiu, natomiast w tym miesiącu pozwólcie sobie właśnie na jakiś wydatek, na jakąś przyjemność, która sprawi Wam radość, tak jak ta czwórka różdżek. Bardzo możliwe, że też tu ta czwórka różdżek może oznaczać może jakiś ślub, może jakieś wesele, może Wasze wesele? To mogą być właśnie też pieniądze i wydawane na coś takiego, ale i dostawane w pewien sposób, jeżeli chodzi o takie okazje. No, tak to widzę, moi drodzy, jeżeli chodzi o finanse w tym wypadku. Tak jak zazwyczaj gdzieś to działa tak mocno związane z pracą, tak? Zazwyczaj o relacjach i tak dalej, to czytanie to tak teraz poszło bardziej w kierunku pieniążków. Bardzo się cieszę, bo odmiana się zawsze przyda. Dobra, lecimy do ostatniej części, czyli do czytania na ducha i emocje. I tu pierwsza karta, która nam się pojawia i bardzo się cieszę, że ona pojawiła się na ducha i emocje, bo jest to Królowa Kielichów. Iście emocjonalna, współodczuwająca karta. Następnie Rydwan. I znowu pojawia nam się karta śmierci, czyli nasza skorpionia karta, a tutaj pojawia nam się karta raka, więc to waszego znaku przeciwnego. Powiem Wam tak, u Was te emocje będą się zmieniały. Patrzę na to i pierwsze co to widzę właśnie to koło i tą dynamikę, że cały czas coś się dzieje. Tu mamy transformację, więc bardzo często będziecie przechodzić takie duże transformacje emocjonalne, że na początku komuś współczujecie, później stwierdzacie, ale przecież ta osoba sama sobie tego piwa naważyła, więc mamy zmianę emocji, ale później mówicie, no ale dobra, no ale tego nie mógł przewidzieć, więc znowu wracacie i tak cały czas jest ta zmiana emocjonalna, cały czas dynamika emocjonalna, co jest naprawdę fajną opcją z racji tego, że macie wachlarz emocji. Wachlarz emocji w stosunku do innych ludzi, ale też wachlarz emocji wasz taki duchowy, że widzicie, jak te emocje po prostu ewoluują, zmieniają się i też myślę, że zauważycie w sobie takie nawet małe zmiany, bo możliwe, że przeżyjecie niektóre sytuacje, że tak powiem, ponownie. Ja o tym bardzo dużo mówiłam w jednej z tygodniówek, że właśnie retrogradacja też pokazuje nie tylko właśnie osoby, które wracają do naszego życia, ale też sytuacje, które wracają do naszego życia. I tu moim zdaniem możliwe, że będziecie przeżywać podobne, lustrzane sytuacje i jeżeli los Wam daje po prostu taką drugą szansę, żeby je rozegrać może inaczej, może coś poprawić. Także tutaj ta autorefleksja też może się pojawić właśnie w tym kierunku, że okej, teraz pojawiła się taka sytuacja w moim życiu, jaka była notabene kilka lat temu, ale teraz ja na przykład podszedłem do tego spokojniej. Z takim okej, porozmawiajmy, zrozummy się, zupełnie inne nastawienie. I Wy to zauważycie. Zastanówcie się, czy już czegoś takiego nie było, że podeszliście do czegoś inaczej i wyszło lepiej. Mniej, wiecie, dramy i tak dalej, tylko więcej takich poważnych decyzji i emocji. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo. Było mi niezmiernie miło. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało. Pamiętajcie o serduszkach energii w komentarzach i oczywiście widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.